Dzisiaj będzie o robieniu i wywoływaniu zdjęć w podczerwieni. Ja do robienia zdjęć w podczerwieni używam Fujifilm X T jeden I R. Na korpusie co prawda nie ma oznaczenia I R, jest po prostu zwykłe X T jeden. Niemniej jednak na opakowaniu, na kartonie jest oznaczenie X T jeden I R. Wersja I R to jest wersja przerobiona przez producenta w fabryce, przerobiona w ten sposób, że został usunięty hot mirror, czyli filtr, który odcina ultrafiolet, ultrafiolet i podczerwień i przepuszcza tylko światło widzialne. Ponieważ jest to aparat przerobiony fabrycznie, więc mam pewność, że wszystko jest w porządku i tutaj nie ma żadnego problemu. Problemy mogą być dlatego, że mogłyby być, gdybym sam przerabiał aparat. Kiedyś używałem aparatów przerobionych właśnie samodzielnie przeze mnie. Rozmontowywałem aparat, wyjmowałem hot mirror, wkładałem w to miejsce filtr przepuszczający podczerwień albo też filtr przepuszczający całe pasmo, ale zawsze wiązało się to z ryzykiem, że po pierwsze można było tą kamerę od środka uszkodzić, po drugie pomiędzy matrycę a filtr czy też zamiennik hot mirrora zawsze przy takiej operacji może się dostać trochę kurzu, no i tego kurzu niestety po zmontowaniu kamery nie da się w żaden sposób usunąć. Jedyna metoda to jest ponowne rozmontowanie i wyczyszczenie. Dlatego jak dowiedziałem się, że Fujifilm produkuje właśnie taką wersję fabrycznie zrobioną na podczerwień, a w zasadzie na całe pasmo, no to był to jeden z powodów, dla których zdecydowałem się na wejście w ten system. Pomimo tego, że jest to wersja oznaczona I R, to tak jak już wcześniej powiedziałem, hot mirror w tym aparacie jest zastąpiony zwykłą, przepuszczalną szybką, która przepuszcza całe pasmo od, ultrafioletu, od ultrafioletu po podczerwień. W związku z tym, jeżeli chcę robić zdjęcia w podczerwieni, to muszę zastosować filtr. Tutaj mam akurat standardowy filtr na podczerwień o długości fali odcięcia siedemset dwadzieścia nanometrów, wykonany przez firmę Hoya. Jak widać, filtr jest ciemny całkowicie, tutaj nic nie, nie widać, nie przepuszcza światła. Ja akurat staram się standaryzować wielkość używanych filtrów, więc ten ma średnicę pięćdziesiąt dwa milimetry, ponieważ używam tutaj głównie do podczerwieni obiektyw dwadzieścia trzy milimetry, który ma średnicę gwintu fil-, na filtr czterdzieści trzy milimetry, więc używam redukcję. Wkręcam sobie filtr w redukcję. Całość nakręcam na obiektyw. Do tego jeszcze osłona przeciwsłoneczna wkręcana w filtr.
I tak wygląda gotowy zestaw do robienia zdjęć w podczerwieni. Tutaj trzeba pamiętać o jednej rzeczy, mianowicie w momencie, kiedy robimy zdjęcia w podczerwieni w terenie, w warunkach, gdzie jest dużo zieleni, to warto, żeby ułatwić sobie późniejszą obróbkę, ustawić balans bieli właśnie na te zielone elementy, które pojawiają się w naturze, czyli jakieś liście na krzakach, trawa, czy cokolwiek, co by będziemy chcieli, żeby na końcowym zdjęciu wyszło na biało. I tak trzeba będzie później to zdjęcie jeszcze przetworzyć i zaraz pokażę, jak ja to robię, jaki jest mój workflow w odniesieniu do fotografii w podczerwieni.
Tutaj już jesteśmy przy komputerze. Ja użyłem akurat Phase One Capture One do obróbki zdjęć, a to wynikło z tego, że kiedyś używałem Lightrooma, ale od kiedy zmieniłem system z Nikona na Fujifilm, no to widzę wyraźnie, że Lightroom jest zdecydowanie w tyle, jeżeli chodzi o wywoływanie plików R A W z aparatów Fujifilm. Szukałem długi czas jakiegoś nowego programu, no i po przetestowaniu kilku padło na właśnie Capture One, dlatego że ten program daje mi wszystko to, co dało do tej pory Lightroom, a jednocześnie świetnie, naprawdę świetnie wywołuje pliki R A W z aparatów Fujifilm. No dobrze, mamy tutaj, przygotowałem specjalnie nową sesję. W tej sesji mamy dwa zdjęcia. I teraz widać od razu na tych dwóch zdjęciach, właśnie przygotowałem dwa zdjęcia po to, żeby pokazać różnicę wynikającą z ustawienia balansu bieli. Mówiłem wcześniej, że warto jest w aparacie, na którym robimy zdjęcia w podczerwieni, ustawić balans bieli na coś zielonego. I tutaj widzimy różnicę. Ten, to zdjęcie zostało zrobione z balansem bieli ustawionym na automat. Widać, że całe zdjęcie jest czerwone, wszystko jest czerwone, łącznie z zielenią. Tutaj są jakieś tuje, jakieś liście na drzewach, to wszystko jest czerwone i nie ma w zasadzie żadnych innych kolorów. Natomiast tutaj mamy drugie zdjęcie. To zdjęcie zostało zrobione aparatem, w którym balans bieli został ustawiony ręcznie na zieleń. I tutaj to wszystko, co jest białe, to w naturze, no może nie wszystko, bo brzoza była biała, ale te trawy, to wszystko to było zielone i ta zieleń od, od tych zielonych części roślinności dawała też zielony odcień pozostałych białych elementów. Dlatego tutaj wszystko na dole jest białe albo szare. I widać od razu, że również kolor nieba się zmienił. Tutaj na tym zdjęciu, gdzie balans bieli jest automatyczny, to niebo jest całkowicie czerwone. Na tym zdjęciu, gdzie balans bieli był ustawiony na zielone części roślinności, niebo jest takie, no, brązowawe. Tak czy siak, jeszcze trzeba tutaj parę rzeczy zrobić. Znaczy, to zdjęcie mogłoby już ewentualnie być, jeżeli ktoś lubi tego typu barwy nieba, to mogłoby być, natomiast to zdjęcie, no niestety widać, że wszystko jest czerwone, no i takie zdjęcie to trudno się ogląda w ogóle, nie wygląda jakoś zbyt interesująco. No i teraz Na tym zdjęciu, ponieważ balans bieli mamy już ustawiony, to przeszliśmy do następnego etapu. Natomiast na tym zdjęciu no, balans bieli mogę sobie ustawić w dowolnym miejscu. I teraz dlaczego warto jest ustawić balans bieli wcześniej w aparacie i nie czekać do obróbki? Dlatego, że czasami zdarza się tak, że robimy zdjęcie w podczerwieni gdzieś, gdzie zieleni najnormalniej w świecie nie ma. Więc później będzie trudne ustawienie balansu bieli w obróbce na komputerze, bo w tej chwili ja przechodzę do obróbki kolorów, wybieram sobie balans bieli, próbnik, no i ponieważ mam tutaj elementy zielone, ja chciałbym ustawić sobie, żeby elementy zielone były na finalnym zdjęciu białe, więc mogę ustawić gdzieś tu na tuje na przykład, o, to dał efekt taki, albo mogę spróbować w innym miejscu, na przykład tutaj na trawie, weźmy sobie, tak, to jest troszeczkę inny odcień. Jeszcze raz spróbujmy na przykład na e, tutaj liściach drzewa. Widać, że to za każdym razem daje troszeczkę inny rezultat. No powiedzmy, że ten rezultat jest ok. No i widać tutaj od razu, że mamy już bardzo podobną wersję jak w tym zdjęciu ustawionym z balansem bieli ustawionym ręcznie w aparacie, natomiast różni się niebo. Tutaj jest bardziej brązowe, a tutaj jest bardziej takie zielonkawe. No podejrzewam, że jakbyśmy popróbkowali sobie jeszcze gdzieś tutaj, na przykład tu, to, to niebo już nie jest, jest trochę mniej zielonkawe. Jakbyśmy wzięli jeszcze gdzieś, na przykład, nie wiem, tutaj, to niebo jest już takie żółtawe wręcz, prawda? Bo to zależy, gdzie ustawimy ten balans bieli, na który element. Załóżmy, że zrobimy to tak. No i dobrze, i teraz mamy już balans bieli ustawiony tak, jak ja zazwyczaj go ustawiam, czyli na elementy zielone. No i teraz trzeba jeszcze zrobić coś z kolorami, bo ja tak, takiego nieba nie lubię. Nieważne, czy ta wersja bardziej żółtawa, czy ta wersja bardziej taka brązowawa. Trzeba coś z tym zrobić. I co ja robię? Po prostu używam Photoshopa. I teraz zrobimy tak. Edit with Adobe Photoshop. Akurat ja używam Photoshop C S sześć. To jest bardzo stara wersja. Używam, zatrzymałem się na tej wersji, dlatego że akurat to była ostatnia wersja, którą można było kupić, można było upgrade'ować do tej wersji bez konieczności płacenia abonamentu. Ja stwierdziłem, jak firma Adobe wymusiła na użytkownikach przejście na abonament, ja stwierdziłem, że abonament mi nie pasuje, więc zostałem ze starą wersją Photoshopa C S sześć. No i tutaj firma Adobe zdecydowanie przedobrzyła w moim przypadku, bo wcześniej, no, praktycznie rok po roku tę, tą wersję Photoshopa sobie aktualizowałem. Jak pojawiała się nowa wersja, to kupowałem upgrade do nowszej wersji. No a teraz, ponieważ nie ma takiej możliwości i jest tylko i wyłącznie opcja abonamentowa, no to ja pozostałem przy starej i już Adobe na mnie tutaj w przypadku Photoshopa nie zarabia. No dobra, ale to tyle. Edit i teraz otwieramy sobie zdjęcie w Photoshopie.
Ładuje się Photoshop. Dobra, mamy zdjęcie w Photoshopie i teraz tutaj w zasadzie w Photoshopie trzeba zrobić tylko jedną rzecz. Bierzemy sobie Image, Adjustments, Channel Mixer i teraz zamieniamy kanały, to znaczy kanał Red wybieramy i dla czerwonego dajemy zero, dla niebieskiego dajemy sto i analogicznie robimy dla kanału niebieskiego, tylko odwrotnie, tutaj czerwony będzie sto, natomiast niebieski będzie zero. No i jest tyle, tak? Od razu widać, że niebo stało się niebieskie, czy też szaro-niebieskie, ale już nie jest takie burę, rude, brązowe. Więc teraz ten plik sobie zapiszę. Save. Dobrze, przejdźmy sobie do Capture One. Tutaj widzimy już, że wrócił plik z obróbki. Weźmy sobie również ten plik. Ten też sobie Edit with Adobe Photoshop. I mamy tutaj drugie zdjęcie, zrobimy z nim dokładnie to samo. Image, Adjustments, Channel Mixer i tutaj dla kanału czerwonego. Czerwony dajemy na zero, niebieski na sto, natomiast dla kanału niebieskiego czerwony na sto, a niebieski na zero. I tyle. OK. Tu od razu widać, pojawiło się takie coś różowe na środku. To jest niestety efekt takiej, a nie innej pracy w podczerwieni obiektywu, który użyłem akurat do zrobienia tego zdjęcia. Ten obiektyw ma wyraźnie hotspot w środku, który no, w świetle widzialnym nie jest widoczny, natomiast w podczerwieni bardzo wyraźnie się tutaj pojawia, jako właśnie takie różowe przebarwienie. No ale dobrze, mamy to już zrobione. File, save. I Photoshop już nam nie będzie dalej potrzebny, więc go wyłączam. Wracamy sobie do Capture One. I teraz tak, o ile to zdjęcie, widzicie, tutaj wyszedłem od zdjęcia, które miało balans bieli ustawiony w aparacie przed zrobieniem zdjęcia. I szczerze mówiąc, ta wersja nieba bardziej mi się podoba. Tutaj mamy z kolei zdjęcie zrobione z balansem bieli w aparacie ustawionym na automat i dopiero później, jak przed chwilą pokazałem, w Capture One robiłem balans bieli już na komputerze i tutaj ta wersja nieba jest gorsza, mniej mi się podoba. Ale nic. Co jeszcze tutaj sobie zrobimy? Na przykład tu ja chciałbym trochę to niebo zrobić takie bardziej nasycone, bardziej takie fajne. Wchodzę sobie w Color Editor, Advanced i teraz ciach. Wybieram sobie kolor nieba. No i powiedzmy, że chciałbym to niebo zrobić takie może, może bardziej takie niebieskawe, bardziej nasycone, o tak, jakoś tak. I to mi się już podoba.
Może się pojawić pytanie, czy, czy koniecznie musimy używać Photoshopa? Otóż nie, nie musimy używać Photoshopa. Zaraz pokażę, że możemy wykorzystać inny program. Tutaj mamy uruchomiony program GIMP. Otworzymy sobie plik właśnie taki wygenerowany przez Capture One. To będzie ten. Zachowujmy przestrzeń barw. No i teraz mamy otwarty ten, otwarte to zdjęcie. I teraz tak, w GIMPie kolory składowe, mikser kanałów i robimy dokładnie to samo, co robiliśmy w Photoshopie, czyli dla czerwonego. Czerwony robimy zero, a niebieski robimy sto. Natomiast dla niebieskiego czerwony robimy sto, a niebieski robimy zero. OK. I mamy zrobione dokładnie to samo, co wcześniej zrobiłem w Photoshopie. Może troszeczkę inaczej, bo te kolory wyglądają trochę inaczej tutaj. No niemniej jednak jest to zrobione i później możemy wrócić sobie do Capture One i podciągnąć kolory tak, jak, jak to lubimy. Tutaj chciałem tylko pokazać, że wcale nie trzeba używać Photoshopa, można kanały zamienić chociażby w GIMPie, który jest programem bezpłatnym. Mamy tutaj już przetworzone oba te zdjęcia. Jedno wygląda w tej chwili tak, drugie wygląda tak. Tutaj też można by było jeszcze trochę popracować nad kolorami. Na przykład niebo. Spróbujmy coś z nim zrobić. Zmieńmy trochę hue. A może w tym, w tym kierunku właśnie nasycenie. Tak, niebo się stało bardziej niebieskie. Tu niestety na środku cały czas widać to, to, to różowe zafarbowanie powodowane przez obiektyw. I tutaj jeszcze takie widać też ślady tego zafarbowania, które po prostu biorą się z flary w obiektywie. Niestety ten obiektyw, który tutaj użyłem, nie nadaje się do, zupełnie się nie nadaje do fotografowania podczerwieni. W świetle widzialnym działa bardzo dobrze, trzeba przyznać, jest ostry, daje bardzo ładne kolory, no ale do podczerwieni niestety nie nadaje się. Dobrze, spróbujmy teraz zrobić sobie jeszcze z tym coś. Może Może zmniejszmy nasycenie. O właśnie, tak. To już widać, że nam ten hotspot na środku zniknął. Tu przy okazji muszę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo zadowolony z programu Capture One i szczególnie z tej funkcji Color Editor, dlatego że można w bardzo prosty sposób selektywnie poprawiać sobie poszczególne obszary. Tak jak na przykład ja w tej chwili robię. Tutaj no, zniknął jeszcze ten hotspot ze środka, który całkowicie psuł zdjęcie. No i mamy w zasadzie coś, co można by było uznać za wersję finalną. Może jeszcze tutaj spróbujmy trochę pokombinować. Na zielono nie, bardziej takie niebieskie. O, właśnie, coś takiego. Nasycenie. O, dobra, nie przesadzajmy. Zostawmy to właśnie jakoś tak. Tak i teraz widać, że w podczerwieni zieleń została pokazana jako kolor biały. Niebo, tak jak jestem przyzwyczajony, jak lubię, jest niebieskie, więc cały ten krajobraz jest taki trochę odjechany. No dokładnie o to mi chodziło. Jeżeli wrócimy do tego zdjęcia, tutaj można by było jeszcze troszeczkę pokombinować z kolei z kolorem tej roślinności, bo wydaje mi się, że to jest lekko też takie, ten kolor zbyt ciepły, więc weźmy sobie, może nie tak, może weźmy sobie to i zróbmy, o, trochę lepiej jest, jak widać, jest bardziej bliskie białemu. No tu akurat jest tak, że jest trochę zieleni, ale ta zieleń, która wyszła biała, jest przemieszana z innymi elementami, które tutaj siłą rzeczy, no, białe nie mogą wyjść, bo one nie są zielone, tylko są na przykład żółte, czerwonawe, brązowawe, czy, czy wręcz były białe. No a na tym zdjęciu wychodzą już trochę inaczej. Tak, no i już widać tutaj wersję finalną. Mamy dwa zdjęcia, jedno wygląda tak, drugie wygląda tak. To tyle na temat fotografowania i obróbki zdjęć w podczerwieni.